Dobry wieczór. No, komentarz będzie krótki. No, Odra dzisiaj była zdecydowanie od nas lepsza, nie ma co dyskutować o tym. Szkoda z mojej perspektywy tylko pierwszych dwudziestu minut, w której były dwie sytuacje, które mieliśmy inaczej rozwiązać, bo na tym trenowaliśmy, ale to jest tako, takie opowieści, jak się kończy trzy zero mecz, to, to o czym można tutaj opowiadać, więc mówię, zdecydowane, zasłużone zwycięstwo Odry. Myślę, że dzisiaj nasi chłopcy niektórzy zderzyli się z tym, jak się powinno właśnie grać w pierwszej lidze i to jest, to jest, to jest cały kunszt tej pierwszej ligi, że, że bez pełnego zaangażowania, bez pełnej determinacji na każdą piłkę ciężko będzie poradzić sobie na tym poziomie, ale wiemy doskonale, jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy, mamy świadomość tego, gdzie się znajdujemy i, i na co gramy, o co gramy w tym, w tym sezonie, w tej rundzie i, i będziemy dalej na to pracować. To już jest historia, przygotowujemy się w tej chwili do meczu z Motorem. Dziękuję bardzo.
Czy mamy jakieś pytania do pana trenera?
To ja tylko Łukasz Baliński, Tygodnik Opolska. Czy dzisiaj serce Piotra Plewni bardziej zabiło? Mocniej, przed, z wiadomych względów. Bo jako zawodnik grał pan przeciwko Odrze, jako trener chyba pierwszy raz.
Tak, dzisiaj mam trzy punkty z G K S-em Katowice jako zawodnik, zero punktów z G K S, z, z Chrobrym Głogów jako, jako trener. Zawsze zabiję mocniej, bo przyjeżdża się na swoje śmierci, ale jestem w Chrobrym Głogów, jestem dzisiaj i dzisiaj robię wszystko, co, co najlepsze dla Chrobrego.
To można tak powiedzieć pół żartem, pół serio. Jak już przegrywać, to z Odrą Opole, przynajmniej mniej boli. <laughs>
Ja inaczej na to sposób, w ten, ten sposób patrzę. Jestem trenerem, pracuję, żyję z tego i, i, i kilka lat temu w Odrze Opole, dzisiaj w Chrobrym Głogów i, i robię co najlepsze dla mnie, dla mnie, dla drużyny, po to, żeby, żeby, żeby robić to, co przyjemne. To jest wielka przyjemność być trenerem na poziomie pierwszej ligi i, i móc też przyjechać na Odrę Opole.
Tak.
Dobry mecz w naszym wykonaniu w pierwszej połowie. Widać ewidentnie było, że przeciwnik nastawił się na kontrę, no ale my odpowiedzieliśmy dobrą grą w ataku pozycyjnym. Podobała mi się dzisiaj gra, wymienność funkcji, jak budowaliśmy akcję. Druga połowa inna, Chrobry poszedł wa-bank, wysokim pressingiem, bardzo ważna bramka Sermienty po, po stałym fragmencie gry Borchy i dobitka, potem na karny i wszystko się dzisiaj dobrze ułożyło. Podobało mi się to, że graliśmy potem spokojnie, że nie dopuściliśmy praktycznie przeciwnika do, do jakichś sytuacji podbramkowych, uniknęliśmy mm, temu jakiejś nerwówki, fajne kontry, dyscyplina w drużynie dzisiaj była. Sam wynik na to wskazuje, że zagraliśmy na zero z tyłu. Podoba mi się to, że po, po karnym niestrzelonym przez Rafała drużyna, drużyna nie zareagowała jakoś, jakoś na nie, nie było jakiejś, jakiej, jakiejś takiej W tym momencie Odry, która, która panikuje, tylko dalej swoje. No trudno, w nie takich momentach Rafał strzelał bardzo ważne bramki, jak graliśmy o utrzymanie i teraz no w końcu trafiła kosa na kamień, ale, ale potem Borja już strzelił, strzelił dobrze i, i ten mecz przy trzy zero myślę, że był już rozstrzygnięty. Trzeba podkreślić ważne zwycięstwo z dobrym teraz, z dobrze grającym Chrobrym, który pokazał to, pokazał to we wcześniejszych meczach, ale a dzisiaj obiektywnie byliśmy lepsi. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania do pana trenera?
Z mojej strony nie.
To ja chciałem ewentualnie zapytać o ten rzut karny. Jednak Borja musiał się wykazać odwagą <laughs> w momencie, kiedy, kiedy w Gdańsku nie przestrzelił, więc, więc nie było innego. Na przykład, nie wiem, nie była propozycja, żeby Sarmiento strzelał.
No tak, Sarmiento, Sarmiento był następny w kolejności, ale, ale Borja był drugi, tak więc wziął i strzelił idealnie dzisiaj.
Miałby hat-tricka.
Fajnie, widać, że ma charakter, że, że się nie wystraszył po tym, po tym karnym z Lechią w takim, takim też wtedy ważnym momencie, w ostatniej sekundzie. No ale wziął pewnie, podszedł, strzelił. No na tym to chyba polega, że, że zawodnik jest pewny siebie. A widać było, że dzisiaj podszedł pewnie do tego.
To już właśnie pytam w kontekście Sarmiento, bo miałby hat-tricka dawno.
No tak, miałby hat-tricka, hat-tricka, ale to nie koncert życzeń, tak więc tak ustalili między sobą.
<laughs> Dawno.
Drugi był Borja w kolejności, więc Borja wziął piłkę i, i uderzył. Jeżeli Borja by dał piłkę Sarmiento, tak więc, no, tak więc byłaby okazja na hat-tricka, ale, ale spokojnie. Dwie bramki myślę, że, że mu wystarczą dzisiaj.
Jasne. To jeszcze o Mateusza Spychałę zapytam, bo zszedł dość szybko po zmianie stron. Coś już wiecie mniej więcej, co się mogło stać?
No. Może być ciężko. Może być ciężko. Uraz taki dosyć już w przerwie sygnalizował, potem kilka minut i Spychała to twardy zawodnik, jakby, jakby, jakby mógł, to by na pewno grał. Myślę, że tutaj na czwartek może być z nim, może być z nim problem.
Jasne. Dobra. Jeśli to Michał, to dziękuję.